Starosta kościerski od 5 lat nagradza osoby i instytucje, które promują powiat. Tym razem nagrody otrzymali Iwona Laska za stworzenie zespołu tańca nowoczesnego Paradise i jego osiągnięcia oraz promocję powiatu kościerskiego poprzez taniec. Kazimierz Szuta, przewodniczący zarządu Rejonowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Kościerzynie, został wyróżniony za aktywację środowiska seniorów z terenu powiatu kościerskiego. Krystyna Dominiczak, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Pomorskiego, otrzymała nagrodę za wspieranie przedsięwzięć powiatu kościerskiego związanych z pomocą osobom niepełnosprawnym. Prezesa Przedsiębiorstwa Usług Drogowo-Mostowych SA w Kościerzynie Stanisława Kamińskiego wyróżniono za wspieranie przedsięwzięć społecznych, kulturalnych i sportowych na terenie powiatu. Tomasz Kraskowski, gminny koordynator sportu dzieci i młodzieży w Lipuszu, został nagrodzony za zaangażowanie w krzewienie kultury fizycznej wśród młodzieży z powiatu oraz osiągnięcia sportowe wychowanków.
Gdybyśmy prześledzili dzisiejszych laureatów, to są zwykli ludzie, którzy pracują na rzecz innych ludzi. Trzeba tylko chcieć i robić to społecznie, bez przymusu i z korzyścią dla tych innych osób czy instytucji na terenie powiatu kościerskiego.
Dla laureatów nagrody starosty to ogromne wyróżnienie i jednocześnie wzruszenie, które niekiedy odbierało głos.
Proszę Państwa, jestem niezmiernie wzruszony. Widać to po moim głosie, proszę Państwa. <clears throat> Nie będę <clears throat> chyba tutaj również, że jestem po prostu zaskoczony tą piękną nagrodą. I chcę powiedzieć, że ona jest dla tych wszystkich, którzy angażują się w życie naszych emerytów i rencistów.
Laureaci otrzymali odlane z brązu statuetki z wizerunkiem budynku starostwa i logo powiatu, które zaprojektował i wykonał wybitny artysta rzeźbiarz, profesor na Wydziale Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, Jan Szczypka.